Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia. Chcemy otworzyć serce dla Chrystusa, żeby być z Nim przez cały dzień. I taką miejmy intencję. W Ewangelii dzisiaj Pan Jezus mówi: największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Kto się wywyższa, będzie poniżony. Czy to jesteśmy my, którzy się wywyższamy? Popatrzmy na nasze domy, na nasze rodziny. Wywyższanie się, czyli stawanie wyżej, to jest ja mam rację. Ja mam rację. Nie dzieci, nie żona, nie ich myślenie, nie ich, nie ich podejście. Ja mam rację. Co do tego, co się dzieje w domu, gdzie powinniśmy jechać, jak powinniśmy się zachowywać. Ja mam rację. To mi nie dziękują. Innym dziękują, a mi nie dziękują, gdy coś robię. A sam czy dziękujesz? Kto ma tutaj, kto staje wyżej? To wszystko dzięki mnie. To moja zasługa, to moja praca. To jest wywyższanie się. Kto się wywyższa, będzie poniżony. A kto się poniża, będzie wywyższony. To znaczy, gdy w towarzystwie powiesz, to dzięki żonie mamy tak wspaniałe dzieci. To dzięki jej zaangażowaniu to wszystko tak wygląda ten dom. To jest uniżenie. To nie jest mówienie nieprawdy, czy teraz taka fałszywa skromność. Jestem brzydka, ale czekam, żeby powiedzieli, że jestem piękna. Fałszywa skromność, ale pokazanie czegoś w prawdzie uniżonej. To, to dzięki żonie tak jestem dobrze ubrany. To ona ma tak wspaniały gust. To dzięki jej podejściu mogę być wierny, bo się czuję przy niej spełniony. To i tak dalej. To jest to dzięki moim współbraciom ja się dobrze czuję w Łodzi. To dzięki ich podejściu, możliwości uzupełniania się, to, że pracujemy patrząc na siebie i doceniając siebie, jest mi dobrze w tym miejscu i w tej wspólnocie. To dzięki ludziom świeckim, którzy tak wiele robią, ale robią nie oglądając się na rany, tylko idą do przodu i motywacją ich serca jest Chrystus. To właśnie dzięki nim mamy tak wspaniały ośrodek tutaj w Łodzi. Zaangażowanie świeckich w Kościele. Jak dużo od nich zależy. Chociaż jest jakiś lider, jest proboszcz i tak dalej, ale to dzięki nim to się dzieje. To jest prawda. I zauważanie tego jest stawaniem w obecności Bożej, w prawdzie, w uniżeniu. Gdy, będę, gdy tego nie będę zauważał, tylko ja lepiej. Ktoś czasami coś opowiada i mówi, o ja miałem lepiej, jechałem szybciej albo coś tam. To, to jest gdzieś styl w nas, żeby pokazać moje lepsze, moje fajniejsze, moje było bardziej wyjątkowe. Ciut wyżej, trochę wyżej, pokazać tę większą niesamowitość mojego życia. Tymczasem doceniaj innych, chwal innych, pokazuj ich wielkość, To jest coś, co możemy robić i to jest Chrystusowe. Tego uczy nas Pan Jezus. On tak robi z uczniami, biorąc ich do góry, aby szli dalej. I na to wam błogosławię, na drogę ukazywania dobra w innych ludziach, a samemu stawania niżej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie świetny dzień, Boży dzień. Zauważania dobra i podnoszenia ludzi do góry. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał. Możecie napisać też komentarz pokazujący dobro, które dostrzegacie dookoła siebie, aby już teraz to zrobić. Tymczasem pomodlimy się, daj mi usłyszeć Twój głos po ukraińsku, modląc się o pokój. Ta pieśń poniżej, udostępnijcie ją na swoich Facebookach, profilach różnych. Niech to słowo będzie modlitwą o pokój. Do zobaczenia.